Witajcie drodzy widzowie!
Siemano kolano!
A żeś teraz dowalił. Jacy głupoty gadasz, co, co to w ogóle jest? Co to za rym?
Tak teraz jest modnie. Ty się nie znasz.
Jakby, jakby pani z polskiego to tak słyszała, to by ci jedynkę za rym dała z polskiego.
A tobie by w ryj dała.
Ale ty jesteś głupi, wcale nie, bo by nas nie zbiła. Dobra, gramy tu w C S G O. Taka fajna gra.
Co to za gówno się tu ściąga, co ty włączyłeś w ogóle?
Kurde, coś się chyba długo będzie ładować. No, no tyś mi kazał przecież, mówisz, chodź zagramy w C S a razem i nagramy filmik.
No dobra, no to poczekamy chwilę.
No chwilę, chyba trzy dni. Co za głupoty mi tu każesz ściągać, a w ogóle ja mam pięćdziesiąt gigabajtów na dysku twardym, a ty mi każesz takie pierdoły ściągać i potem jeszcze jakieś pornole wyskakują, gołe baby.
No to weź opróżnij kosz, to będziesz miał więcej miejsca.
Ja ci się mogę wypróżnić zaraz na twarz.
Nie mów tak do mnie, bo powiem twojej mamie i dostaniesz karę.
Weź spadaj, nie mów tak nawet. Nie chcę kary, już dopiero jedną na ferię na tydzień dostałem za to, że przyniosłem jedynkę. Z religii, bo zapomniałem jak się...
Ale jesteś głupi.
że się nie żegna prawą ręką, znaczy lewą tylko prawą.
Co?
I mi ksiądz powiedział, lewą to lewactwo, brudne coś tam i zaczął mnie wyzywać.
Skończ pieprzyć głupoty, ty dostałeś jedynkę za brak zeszytu.
Nieprawda.
Tak.
Nie.
No to zapytam się twojej mamy.
A tobie ksiądz na kolędzie nie podpisał zeszytu, bo cię nie lubi.
No bo nie wpuściliśmy księdza z mamą.
Aj! Aha, a ksiądz rucha twoją mamę. Ale ci dosrałem.
A ciebie zrobili, żeby... Yy, yy,
O, dobra, gramy.
a ciebie mama zrobiła, żeby dostać pięćset plus.
Kurwa, po rusku ściągłeś? No zobacz, jak, albo po chińsku to jest.
Nie no, po rusku.
Ja nie mogę, to coś...
Kurde, a ja przed chwilą w to grałem i było po angielsku.
O, fajnie. Dobra, mamy broń. Chyba się uda coś zrobić. Czemu nie ma broni?
Nie wiem. Musisz znaleźć chyba.
Jakie głupie to... O co tu chodzi?
Nie dość, że po chińsku, to jeszcze nie ma broni i im trzeba napierdzielać. O, coś się otworzyło. Dobra, idziemy. O, chcesz coś do picia?
No.
Kurde! Mati, ty żeś ściągnął podróbę jakąś, mówię ci.
To chyba jest chińska podróba rzeczywiście.
No i co? Jak ja tu mam grać w to?
No nie wiem.
Przecież tu nic się nie da robić. Ale ty jesteś geniusz.
Da się. A ty jesteś gej. Ha, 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 ha.
No chyba ty. No i zobacz, co to jakaś disco polo, dyskoteka?
Weź z tego wyjdź i wejdź jeszcze raz. Ja w to wcześniej grałem i wszystko działało.
To jest niemożliwe. Ja pewnie działało. Ty, to by się pomylił pewnie filmik z YouTube'a z grą.
No weź z tego kurde wyjdź. Mówię ci, że grałem w to.
Ja nie mogę. No i znowu musimy szukać jakiejś serwery, bo żeśmy się wbili na jakieś gówno.
No to wyjdź na jakieś porządne gówno. A nie takie gówno, co ty puściłeś.
No i znowu ładowanie, kurde. Co, co ty myślisz, że mam komputer z czego zrobiony?
To za głupia gra.
Ze złota?
Z gówna masz komputer.
No chyba ty.
O!
No i znowu po rusku, kurde. O, może w końcu zagramy coś. No, bo ja chcę grać. O co tu chodzi? Co to jest?
Dobrze ci idzie.
Ja nie mogę, co za pierdoły. O, patrz, strzelam. A jednak nie. Musiałbym się do gry załadować.
Musisz chyba czekać, aż oni się pozabijają wszyscy.
No ileż mogę czekać na głupią grę, no kurde. Nie dość, że po rusku nie, ja stąd wychodzę. Idę na inny serwer. Zaraz coś tu znajdę.
Daj tam ten plus osiemnaście.
Gdzie?
Tam, a nie, tam nikogo nie ma, bo tu chyba nikt nie ma osiemnaście lat, żeby grać w tą grę.
No bo są gimbusami tak jak ty. Aha, ale ci dosrałem. No i znowu ładowanie. Co to za gameplay? Ja nie mogę. Nic tu się nie dzieje. Nic, tylko ładowanie, naciskanie i głupoty i pierdoły.
No teraz już chyba będzie działać. Dobra.
No znowu nie działa.
No musisz poczekać, aż się pozabijają. I wtedy będziesz mógł grać.
Nie chce mi się, ja chcę grać. O, gram w końcu.
Grasz? To ty?
Co to się dzieje z tą mapą? Jaka ta gra jest głupia? Mati, coś ty ściągnął za gówno.
Sam jesteś gówno.
Ja nie mogę. W takie pierdoły każesz mi grać i jak potem widzowie nas mają subskrybować i oglądać? O, czekaj, wszedłem do gry, w końcu.
No, nareszcie. Strzela. Strzela, dobra.
Kurwa, zginąłem.
Ty w to nie umiesz grać nawet.
No tak jak ty byś umiał. Ino wszedłem, już mnie zabili. Nie, ja w to nie gram, w dupie to mam. Każesz mi w takie badziewia pociskać, wychodzę z tej gry.
To daj mi, ja teraz chcę pograć, jak ty nie umiesz.
O, mamy broń. Zaraz się będziemy strzelać.
Z kim? Zabijaj go! Ty chuju!
Zaraz go zaszczelę, patrz.
To jest z twojego składu chyba. Z twojej drużyny.
No już wygraliśmy, ale fajnie.
No. Dobrze ci idzie.
Szybko strasznie.
Patrz, tam jest ta, kurde. Napierdzielaj!
No i zaś zginąłem.
Ty jednak w to nie umiesz grać.
No tak jak ty byś umiał. Co za... Nie, ja nie chcę w to grać. Chodź puścimy se skoki narciarskie dwa tysiące dwa polskie złoto.
Nie. Ja chcę w Counter Strike.
W kontenerze to ty mieszkasz.
Ciebie w kontenerze robili.
No i znowu zginąłem. Głupia jest ta gra, wychodzę. Co to ma być? Nie chcę. Pierdolę. Idę do domu. Już wolę się uczyć chyba tabliczki mnożenia niż tego. Niż w to grać. Co ty mi każesz?
Nie krzycz na mnie. <laughs>
Jakaś ty jest dupa. Znowu będziesz beczał. No kurde, Mati, no przepraszam, przecież nie chciałem, wiesz o tym, nie?
No dobra. Niech ci będzie.
Dobra, to co? Patrz, zastrzeliłem go! Wow! No może jednak ta gra taka zła nie jest.
Ale jaja.
Wygraliśmy znowu.
To grasz dwóch na jednego?
Chyba trzydziestu na ośmiu. Bo tutaj każdy biega jak porąbany.
Znowu wygrałeś.
No bo widzisz, Mati, ma się skilla w te gry.
Coraz lepiej ci idzie. Co, podoba ci się gra?
Nie, jest do dupy.
Po co w nią grasz?
No bo mi każesz.
Przegrałeś.
No i znowu. Nie, dobra, koniec tego dobrego. Wychodzę stąd w cholerę.
Dobra, chodź na dwór.
Do, do widzenia, drodzy widzowie, my idziemy na dwór, nie wiem, pograć w piłkę. Albo pozjeżdżać na sankach. Też można. Mati, dasz dupolota?
Nie. Nie pożyczę.
A, ja wyglądasz jak pedał w tych kalesonach. Co za cieć! Ha, ha, ha.
A ty jak dziewczyna?
O ty! Posunąłeś się za daleko.
Wyglądasz jak Angelika z, z mojej klasy.
Ta, a ty ją pewnie dotykasz tam, gdzie robi siku.
A ty ją dotykasz tam, gdzie robi kupę.
A ciebie tam, gdzie ty robisz kupę, dotyka tata.
A ciebie mama i babcia i dziadek.
No a ty nie umiesz się podcierać, bo przebijasz palcem papier.
No to co? A ty później <laughs> liżesz mi palca. Ha, ha, ha.
Nie, ja wychodzę. Obrażam się.
To do widzenia, drodzy widzowie.